Na początek mam dla Ciebie dwa, a właściwie trzy obrazki, które będą stanowiły wprowadzenie do pewnej bardzo żenującej opowieści, którą nieopatrznie obiecałem w sto piętnastym odcinku na kanale Moje Sisu. Na pierwszym obrazku znajduje się pewien hotel w Zakopanem, który podobnie jak ja za moment będzie obchodził swoje pięćdziesięciolecie. Na drugim widzisz podobiznę wybitnego polskiego rysownika, który właśnie celebrował swoje siedemdziesięciopięciolecie. Poznajesz kto to? To jest niezawodny Andrzej Mleczko. Pan Andrzej stworzył rysunek, który teraz wyświetlę dla Ciebie na trzeciej planszy. Za chwilę przeniesiemy się do początku lat dziewięćdziesiątych do hotelu Kasprowy. Skąd zatem rysunek Mleczki? Bo będzie to opowieść niestety o włażeniu w dupę. Prawie trzydzieści lat temu ubrałem swój jedyny garnitur w kolorze śliwkowym i moje jedyne laczki w kolorze bordowym, po czym udałem się długim korytarzem do hotelowej restauracji, gdzie korporacja, z którą wtedy współpracowałem, zorganizowała wielki bankiet z udziałem wysoko postawionych menedżerów, głównie Jankesów i Brytoli. Przy moim stoliku siedział jeden z nich, Richard. Jak sobie przypomnę, co wtedy wyprawiałem, to moje uszy zmieniają kolor na zbliżony do koloru ówczesnego garnituru, dlatego że skala przymilania się do Richarda z mojej strony była epicka. Gdy Richard był poważny, ja miałem jeszcze posępniejszy wyraz twarzy. Gdy Richard się uśmiechał, ja śmiałem się do rozpuku. I w dużej mierze wynikało to z faktu, że mój angielski był na fatalnym poziomie w tamtym czasie, więc nie do końca rozumiałem, o czym mówił. I jak przez mgłę kojarzę, że chyba w związku z tym śmiałem się nie w tych momentach, w których powinienem. Amerykanie mają specjalne wyrażenie opisujące takich gości jak dwudziestoletni Kudła, brown nose, w tłumaczeniu brązowonosy. Niestety łatwo się domyśleć, skąd wzięło się to określenie i polskie słowo wazeliniarz ma podobną genezę. Tymczasem włażenie w dupę jest czymś zupełnie innym od szczerego komplementowania osób, które są dla nas ważne. I słabe jest to, że tego wazeliniarstwa uczymy się chyba nieco wcześniej niż szczerego komplementowania. Czy kojarzysz sytuację, gdy wraz z innymi Briankami i małymi Jessicami schlebialiście nauczycielom, żeby czasami skutecznie odwrócić ich uwagę od tematu lekcji lub nie daj Boże kartkówki? No bo ja takich sytuacji pamiętam multum.
Jeśli chodzi o rodziców, im chyba akurat nie schlebiałem, ale obserwowałem takie fałszywe, nie zawsze trafione umizgi wśród co po niektórych kolegów. Twoje doświadczenia mogą być nieco różne od moich, natomiast mam poczucie, że w zdecydowanej większości przypadków ludzie nie są frajerami. Na przykład większość klientów wcale nie oczekuje, że sprzedawca będzie się do nich mizrzył lub ich sztucznie komplementował. Co więcej, tego rodzaju próby odbierają często jako manipulatorskie lub najzwyczajniej w świecie żenujące. Klienci poszukują silnych partnerów, a nie zdesperowanych dostawców, którzy wywalają się przy nich brzuchem do góry. Dla dojrzałego człowieka komplement ma sens wtedy, gdy jest szczery i nie pozostawia wrażenia, że ktoś chce nim coś ugrać. Przecież sami nie chcemy być w żaden sposób rozgrywani, więc na Boga nie fundujmy tego innym. Co to oznacza w praktyce? Zamiast kupować kolejne kilogramy wazeliny, zawsze lepiej jest uruchomić szczerą, rzeczową gadkę. O ile nie pracujesz w jakichś wybitnie toksycznych klimatach, no to prezesi i dyrektorzy też widzą, kiedy ktoś biega po biurze z brązowym nochalem. I chyba kilkanaście lat temu, już tak na dobre, dotarło do mnie, że wytrawni gracze biznesowi poszukują godnych siebie sparring partnerów i ta konkluzja przyniosła mi niewypowiedzianą ulgę. Na przykład rok temu po wykładzie dla Polskiego Banku zostałem zaproszony na tête-à-tête z prezesem i podczas tego spotkania w gabinecie prezesa ten podarował mi obcisłe kolarskie wdzianko z logotypem tegoż banku. Ja wtedy spytałem, czy jarają go rowery, a on pokiwał głową, powiedział, że tak, że od wielu lat. I pewnie trzydzieści lat temu bym go hołubił jak, nie wiem, Lance'a Armstronga, przynajmniej z tych czasów przeddopingowych, ale tym razem się uśmiechnąłem i kiwnąłem głową, a on kontynuował wątek. I wiesz, powiedział, bardzo mnie cieszy to, że w naszym banku jest tak wiele osób wkręconych w kolarstwo szosowe. Ja wtedy spojrzałem na niego i powiedziałem, wiesz co, gdybyś jarał się bierkami, to miałbyś setki osób wkręconych w bierki. On nie miał, spojrzał na mnie, po czym zaczął się śmiać i powiedział, wiesz co, nigdy o tym w ten sposób nie myślałem. Uwierz mi, kiedy masz pięć dych na karku, jest zdecydowanie łatwiej.